Nie masz żadnych korzyści z uprawy, jedynie wyrośniętych gałęzi i zielonych liści. Liście, które zasłaniają owoce, nie przynoszą oczekiwanego zysku. A owoce nie rosną prawidłowo i nie są dobrze wybarwione, gdy brak im słońca. Jest na to prosty sposób. Corto od Fine Agrochemicals. Corto rozpuszcza się w sześćdziesiąt sekund i jest łatwy w użyciu. Corto zapewnia doskonałą kontrolę wzrostu pędów i formowanie korony. Użyj go, kiedy pędy mają od dwóch do pięciu centymetrów długości. Powtórz aplikację po około trzech tygodniach. Działa poprzez zahamowanie syntezy giberelin. Corto pomoże Ci uzyskać większe, lepiej wybarwione i pełne smaku owoce za sprawą większej ilości dostępnych składników odżywczych. Większe i lepsze owoce to wyższy zysk dzięki Fine Agrochemicals. Corto. Rozwiązanie, którego potrzebujesz w swoim sadzie.